Bardzo dziękuję. Tak, drodzy Państwo, to jest jak najbardziej prawdziwsza prawda. Przez 10 lat towarzyszyłam przedmówcy w trudach badań. Byłam też członkinią działu wystaw przez kilka lat, więc te wszystkie trudy, które opisywał przed chwilą mój przedmówca, jak najbardziej potwierdzam, tak wyglądała nasza praca. Ale do niej się nie ograniczała, drodzy Państwo, bo Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku to nie tylko nowa wystawa narracyjna, ale również teren historyczny i tak się złożyło, że jednym z odkryć naszego zespołu było to, że w pewnym momencie pracujemy nad dużą wystawą, a nie pochylamy się nad drugim tematem, nad drugą narracją, czyli nad terenem ogrodu historycznego. Całe siły rzuciliśmy na pokład, płynąc w jedną stronę, zapominając, że u nas będą dwie narracje. Przy czym, drodzy Państwo, nie chcę wchodzić w rolę moich dwóch koleżanek, historyczki i kuratorki, które zadbały o to, by dzisiaj Państwo mogli już wybrać się do Sulejówka i obejrzeć, jak wygląda zrewitalizowany ogród oraz wnętrze dawnego domu Piłsudskich, który jest obecnie nie tylko częścią muzeum, ale również miejscem pamięci i pomnikiem historycznym. Ponieważ, drodzy Państwo, moja rola w tym zespole była trochę inna. Nie jestem historyczką, jestem historyczką sztuki, jestem socjolożką i starałam się wspierać przez kilka lat nasz mikro czteroosobowy zespół, w którym w gronie była również architektka wnętrz, zastanawiając się, jak tą narrację zrobić pod kątem odbiorcy. Jak zbudować narrację, która w jakiś sposób już jest uporządkowana, bo mamy stare źródła, bo chcemy, tak jak było o tym mowa w pierwszym referacie, odtworzyć pewne wnętrze. Mamy wiele praktyk z tego zakresu, więc wydaje się, że ścieżki są przetarte i oczywiste. No i oczywiście tak nie było. W związku z tym, drodzy Państwo, zapraszam Państwa na spotkanie z jednym z elementów naszej konferencji, czyli z narracjami od trochę innej strony, z innej perspektywy. Dlatego pozwoliłam sobie wprowadzić tutaj pewne sformułowanie, które powstało dzięki moim badaniom terenowym i dzięki temu, że odbyliśmy wiele wizyt studyjnych, wiele rozmów, wiele spotkań i w pewnym momencie poza literaturą dotyczącą badań pamięci, która jest moim obszarem zainteresowań badawczych, Natrafiłam na pewien termin, który będzie nam tutaj nadawał kierunek mojej opowieści, a który nie figuruje w leksykonie poświęconym pamięci Modi Memorandi, który wykracza poza wiele pojęć, które już naukowcy opracowali na temat badań pamięci, a które to badania nam w trakcie budowania narracji muzealnych nieraz towarzyszą, o czym też już była mowa w przypadku Muzeum Pamięci Sybiru, ponieważ to nie są tylko muzea historyczne, to są również muzea, gdzie historia przeplata się z pamięcią. Jakie to były bolączki? Dokąd nas zaprowadziły? Czy na pewno na manowce? Czy może w stronę drugiego komponentu naszego dziś spotkania, czyli w stronę relacji? Temu bym chciała zadedykować moje wystąpienie. Mam nadzieję, że uda nam się gdzieś znaleźć wspólny punkt do dalszej rozmowy. Drodzy Państwo, dworek Milusin, dawny dom, nie miał tyle szczęścia co dom Kuncewiczów, przechodził przez różne ręce i wydawałoby się, że kiedy mówimy o odtwarzaniu wnętrz, mówimy o podróży w czasie. I takie miało być zadanie. Cofnijmy się do określonego czasu na osi czasu, co dla nas, dla muzealników, jest już jasną i klarowną wskazówką, bo bardzo często w naszych narracjach opieramy się na tym modelu filmowym, o którym była mowa w trakcie pierwszego dnia konferencji, tym już trochę przestarzałym, że jest wprowadzenie, jest punkt kulminacyjny, jest puenta, jest chronologia, jest pewien określony kierunek zdarzeń. Mamy też głównych bohaterów, bo mówimy o muzeum biograficznym, mamy więc konkretnego bohatera, osoby, które mu w życiu towarzyszyły, konkretny okres historyczny. I wydawałoby się, że to, co jest przed nami, to jest kwestia ożywienia miejsca, które przez 40 parę lat funkcjonowało inaczej. Powrót do historii, która została przez pewne osoby zapamiętana, stąd na zdjęciach widzą Państwo córki Józefa i Aleksandry Piłsudskich, które po powrocie do kraju w tym miejscu się pojawiły po 40 paru latach i które nam na początku, jeszcze zdążyłam poznać panią Jadwigę, już panią Wandę nie, towarzyszyły w tym próbie ożywienia historii znanej z opowieści, fotografii i artefaktów. Powracając do krainy ich dzieciństwa.
Więc to była nasza mapa, bo była dzisiaj mowa o mapach. Nie tylko odbiorcy potrzebują map, również twórcy narracji. Natomiast, drodzy Państwo, okazało się, że w pewnym momencie, kiedy zabrakło nam już kontaktu ze świadkiem historii, a kiedy zostaliśmy na tym pokładzie sami, w ograniczonym składzie, i zaczęliśmy rozglądać się za kolejnymi materiałami, wychodząc poza obręb muzeum, wychodząc w stronę lokalnej społeczności i tworząc, drodzy Państwo, Archiwum Społeczne Sulejówka, które założyłam razem z Iwoną Zbroszczyk, dyrektorką Miejskiej Biblioteki Publicznej, bo proszę pamiętać, że w Sulejówku wtedy nie ma muzeum. Szukaliśmy partnerów. Trzecim partnerem było Towarzystwo Przyjaciół Sulejówka, którego jestem członkinią do dzisiaj. I w ramach takiego właśnie, takiej koalicji lokalnej zaczęliśmy się zastanawiać, czy ktoś jeszcze coś wie na temat tej naszej historii. By uzupełnić to, co było mówione w niektórych referatach, pewne luki na naszej osi czasu. To, co nie wiemy, co już nie mamy jak uzyskać u źródeł, nie zachowało się w jakichś kolejnych opisach. I drodzy Państwo, okazało się, że tak, uzupełniamy jakieś drobne luki, ale wśród tych osób pojawiają się osoby, które czy możemy nazwać świadkami historii? I czy na pewno uzupełniają to, o co nam chodziło? Bo oni wchodzą z zupełnie inną biografią w Muzeum Biograficznym. Z biografią, której w ogóle nie braliśmy pod uwagę. I to biografią rozpisaną nie na jedno pokolenie, tylko na 5. Ponieważ przez 44 lata w dworku Milusin funkcjonowało miejskie przedszkole. I to jest zupełnie inna narracja, zupełnie inna opowieść, nie tylko dlatego, że jest w innym punkcie na osi czasu, ale dlatego, proszę Państwa, że nie podporządkowuje się historycznemu ujęciu czasu. Emil Durkheim zwracał uwagę, że oprócz jakże klasycznego dla nas rozumienia czasu, w tym ujęciu społecznym, co w pracy z lokalną społecznością jest niezwykle ważne, jest też inny wymiar czasu. Tym, którym się zajmują czasami antropolodzy, socjolodzy, niekoniecznie historycy, chyba że zajmują się historią społeczną. I drodzy Państwo, ten czas to jest czas społeczny. Czas, który nie jest punktem na osi czasu, ale jest cyklem, rytmem powracającym, dlatego że scala tożsamość pewnej grupy, pewnej wspólnoty. I nagle okazało się, że te dziesiątki rozmaitych biografii, które zaczęliśmy nagrywać, kolekcjonować w ramach dwuletniego programu historii mówionej, nie są po to, by wypełniać biografię naszych głównych bohaterów i dopełniać ich opowieść, ale po to, by tworzyć swoją własną kapsułę czasu, która nie jest tą kapsułą w rozumieniu historycznym. I to była pierwsza refleksja.
Druga refleksja, proszę Państwa, dotyczyła tego, że jak mówimy o jakiejś historii, o jakiejś narracji, opowieści, mówimy o jakimś miejscu. Naszym zadaniem była próba uchwycenia, jak w miejscu historycznym poczuć, że to miejsce żyje, że jest autentyczne, bo tak wielu odbiorców, oprócz ciekawości, kieruje się do muzeum w poszukiwaniu autentyzmu. Czyli jak zrobić, żeby firanka w ramach tego, że zawieje wiatr, drgnęła, żeby to było naturalne, żeby to nie była element scenografii, żeby to nie była atrapą. Wydawało się, że mamy bardzo dużo oryginalnych zdjęć, pewne przedmioty udało się szczęśliwie odnaleźć po wielu latach, więc jesteśmy na dobrej drodze do osiągnięcia celu. Z drugiej strony to wszystko prowadziło nas w stronę tworzenia czegoś, co Paul Connerton, antropolog brytyjski, określił jako pamięć typu pomnik. Co zresztą wydarzyło się jeszcze przed wojną, kiedy Czesław Olszewski fotografował wnętrza dworku i, drodzy Państwo, na tych zdjęciach odkrywamy już wnętrza po części umuzealnione. To nie jest już dom, który tętni życiem. Nie dlatego, że nie ma już w nim głównego naszego bohatera, tylko dlatego, że to miejsce powoli w pamięci zbiorowej, w kulturze symbolicznej, o której pisała Antonina Kłoskowska jako socjolożka, zaczyna pełnić inną rolę, inną funkcję. I my de facto sięgaliśmy do tego typu przestrzeni. Ale wracając do tych bohaterów, o których nie planowaliśmy, którzy się nam przydarzyli, odpowiedzieli na nasze zaproszenie. Jest jeszcze jeden typ pamięci. Pisał o nim Connerton 30 lat po wydaniu swojej pierwszej książki, bo pierwsza ukazała się w 1989 roku, kolejna ukazała się, przepraszam, 20 lat później w 2009 roku, kiedy zwrócił uwagę, że społeczeństwa nie tylko pamiętają, ale społeczeństwa także zapominają. I w tej książce zwrócił uwagę, że oprócz pamięci typu pomnik jest pamięć typu umiejscowienie. Ja podaję Państwu terminy polskie, żeby zgodnie z tym, o czym była mowa w trakcie pierwszej sesji, ten język naukowy nie brzmiał tutaj hermetycznie. To oznacza, że żeby ożywić naszą pamięć, podtrzymać, zadbać o jej ciągłość, zadbać o jej obecność w tym kształtowaniu naszej tożsamości tu i teraz, bardzo często potrzebujemy dotknąć tego miejsca.
Przekonaliśmy się o tym, proszę Państwa, w czasie pierwszej nocy muzeów, kiedy po remoncie dworku przed budową było to wnętrze udostępnione puste z wystawą Co pamięta Milusin, pokazującą, jak będziemy pracować nad odtwarzaniem tego wnętrza, jak będziemy wypełniać zamarkowane na podłodze miejsca, kiedy przyszli nasi sąsiedzi i niektórzy z nich przyszli i zaczęli mówić, ale to nie jest mój świat. Mój świat wyglądał tak jak na tym zdjęciu. Gdzie jest mój świat? Gdzie jest moja pamięć? Gdzie jest moja tożsamość? To jest moment, kiedy możemy mówić o konfliktach pamięci, które notorycznie się przydarzają, kiedy ze spotkań różnych wymiarów pamięci nie mamy dialogu, nie mamy otwartości, tylko mamy problem, nad którym trzeba się pochylić i znaleźć sposób jego rozwiązania. W związku z tym zaczęliśmy się zastanawiać, jak do tego podejść. Nie tylko dyskutując, czy dworek po otwarciu ma być tym dworkiem, który był przekazany Piłsudskiemu w 1923 roku, z rachityczną jeszcze zielenią, czy tym dworkiem już z lat późniejszych, obrośniętym, bo to, proszę Państwa, nie jest obiekt zamknięty w gablocie, to jest obiekt jednak w otoczeniu zielonym, obiekt żyjący trochę inaczej niż eksponat we wnętrzach prezentowany na ekspozycjach muzealnych. Nagle do tych wszystkich dylematów dołączył jeszcze jedna kwestia. Tworząc nową warstwę tego miejsca, na sali jest wielu archeologów, więc słowo warstwa na pewno w Państwa pracy nieraz jest przedmiotem Państwa troski i tego, jak to potem komunikować innym w sposób zrozumiały. To samo dotyczyło tej narracji. Jak budując nową warstwę muzealną, warstwę muzealnej narracji, zadbać, by w jakiś sposób przetrwała inna warstwa, która fizycznie będzie usunięta. Ponieważ to, co Państwo widzą na tym zdjęciu, już dzisiaj nie istnieje. W związku z tym staraliśmy się nagle wrócić do pewnej idei, o której dyskutowałam pół roku temu z profesorem Trabą, który był pierwszym z osób, która bardzo głośno o tym mówiła w środowisku muzealnym, czyli do polifoniczności. Wczoraj było, czy jedna narracja, czy brak narracji. Nie chcę znowu wsadzać kija w mrowisko i wywoływać tutaj kolejnych może burzliwych dyskusji. Generalnie nagle się okazuje, że tak jak każdy z nas inaczej zinterpretuje to, co w taki czy inny sposób zaprezentujemy, nie domyka tego tematu. To nie jest tylko kwestia interpretacji odbiorcy. To jest też kwestia, jak muzeum nowoczesne, wracam do tematu naszej konferencji, Stawiając na narrację i budowanie relacji, dba o to, by ta otwartość, która jest jedną z cech Muzeum Nowoczesnego, przekładała się z teorii na praktykę. Dużo było dyskusji na temat różnic między teorią i praktyką. Przed Państwem stoi akademiczka i praktyczka, więc wiem, jak trudne jest pogodzenie tych dwóch światów. Zwłaszcza, drodzy Państwo, że to nie jest jedyna sfera. Dlatego nie pokazuję tu Państwu zdjęcia samego dworku, tylko naszych sąsiedni przestrzeń miejską, przestrzeń, która jest częścią pamięci zbiorowej. Tam są pomniki ważne dla lokalnej społeczności, między innymi lekcja historii ustawiona w 2010 roku, przed którą stoi rzecz dodana – radio. W niej jest 96 zupełnie innych opowieści. One nie są rozproszonym zbiorem, ponieważ mówią o tożsamości konkretnej grupy. Grupy, która kiedy przekazała nam swoją pamięć, nie wypełniła naszej społecznej ramy pamięci, nie dopełniła naszej opowieści, którą możemy zamknąć jako pamięć kulturowa, pamięć zbiorowa, ale pokazała, że ma zupełnie inną kompozycję, zupełnie inny konstrukt. To jest pojęcie, proszę Państwa, sprzed niemal 100 lat. Ale jak się okazuje w wielokrotnie krytykowanych tekstach Maurice'a Halbwachsa wciąż kryje się wiele rzeczy, które może nas, muzealników, muzealniczki, inspirować do pracy nad narracją. Nie zakładając, że jest jedna społeczna rama pamięci, że może tych kompozycji być o wiele więcej. Mówię o tym dlatego, drodzy Państwo, bo to nie było naszym celem. To się nam po prostu przydarzyło. Przydarzyło nam się to, że po pierwsze odpowiedziano na nasze zaproszenie w sposób lawinowy. Po drugie, okazało się, że nasz koncept na to miejsce nie jest jedynym konceptem w tym otoczeniu społecznym. I jeżeli chcemy od narracji przejść do budowania relacji, to musimy przemyśleć kilka innych wariantów tejże narracji. Jak to zrobić, pozostając w ogrodzie historycznym? Naszą propozycją było to, by odwołując się do wielopokoleniowości, przed Państwem zdjęcie syna Jana Bułhaka wykonane w 1964 roku w Sulejówku. Jan Bułhak był jako gość w Sulejówku. To jest już zdjęcie następnego pokolenia, udostępnione nam przez syna, który zdeponował te zdjęcia nie w naszym muzeum, tylko w Muzeum Fotografii w Krakowie imienia Henryka Rzewuskiego i za zgodą jego stało się jakby naszym zaproszeniem, by w jakiś inny sposób stworzyć możliwość przekazywania tej historii.
Skoro nie jest to możliwe we wnętrzu, bo wnętrze zostało otworzone w stylu lat 20., skoro nie jest to możliwe w ogrodzie historycznym, gdzie razem z społecznością lokalną otworzyliśmy również żuraw ogrodowy, po to, by to faktycznie wyglądało jak na tym zdjęciu z odpowiedniego okresu, uznaliśmy, że takim rozwiązaniem, drodzy Państwo, jest po prostu zapewnienie w przestrzeni publicznej głosu dla tych osób. Ten głos na razie jest tylko wirtualny, bo jest to portal, na którym dom Milusin nie jest pomnikiem, symbolem miasta, jak Państwo odnajdą na stronach miasta Sulejówek. Jest po prostu domem, który ma wielowarstwową, wielokierunkową historię. I w związku z tym, drodzy Państwo, to był nasz pomysł na to, by to, co zostało uchwycone w czasie pierwszej wizyty córek Piłsudskiego w dworku po ich powrocie do kraju, nie było ideą fix, czyli ideą, że deklarujemy, że jest muzeum otwarte, ale jednak muzeum, które promuje, udostępnia wyłącznie jedną narrację, która powoduje, że inne narracje, inne głosy mogą przestać być słyszalne, a z czasem może po prostu zanikną. To był nasz pomysł. Czy się udało? <laughs> Trudno mi, drodzy Państwo, oceniać. To już jest w rękach moich kolegów i koleżanek, które nadal są w muzeum, w tym w szczególności działu programów lokalnych, który tworzyłam po to, by społeczność lokalna czuła, że w tym mieście, w tym miejscu, w tym centrum ich życia lokalnego biografia Piłsudskiego nie powoduje, że ich biografia nie jest istotna, bo tak naprawdę każdy z nich był mieszkańcem tego miasta. Nie jest to oczywiste, drodzy Państwo, bo narracje, które tu powstały, powstały w odniesieniu do życia przedszkolaków, osób, które gdyby były tym przewodnikiem, o którym mówił profesor Napiórkowski pierwszego dnia, na pewno wytrąciłyby nas z opowieści muzealnej. Ale nie zdradzę Państwu, gdzie by nas zaprowadziły. Ja już wiem, ponieważ te wszystkie wywiady zostały opracowane i jest przygotowana książka, która mam nadzieję, że w stulecie dworku trafi w odpowiednie ręce, czyli w odpowiednie ręce osób, które nam tą historię przekazały, właśnie po to, żeby to były koalicje pamięci. Nie pamięci, które się ścierają, walczą, kończę, ale które ze sobą rozmawiają i pozwalają sobie na to, by współistnieć, by muzeum faktycznie budowało relacje i wokół muzeum budowały się różne wspólnoty pamięci. Bardzo dziękuję.
I my bardzo dziękujemy pani doktor.